Siemaneczko, tutaj oczywiście nasz ukochany AnderKeiterr.
Kolano.
A to jest filmik z gry Minecraft na serwerze mineserver.pl i na działce Kalisa. Tak, to jest nowy spawn. Dlatego już bez zbędnego biadolenia chodźmy na moją działkę. A no tak, nie mam jej. Okej, no to już załóżmy mały fail. To się nie wytnie. Tego się nie wytnie. Tak będzie fail. I co jest fajne, patrzcie, patrzcie, co mogę tutaj robić. Nie wiem, czy to nadal działa, czy Kalis tego nie zmienił, ale...
Siedzę, nudzę się, leżę, chodzę,
Kalis, zarąbię cię. Po prostu Kalis, zarąbię cię.
porażka, wczoraj tak mnie głowa bolała.
Nie, no to wy możecie podpisać tam w komentarzach Kalis, zarąbię cię, ale dzisiaj zajmiemy się robieniem takiego małego domku
Wiesz, co się okazało?
z takich podstawowych rzeczy. I sorry za siostrę, która tam gada z koleżanką, bo ma swoje sprawy.
Rowerek.
I nigdy nie przerywajcie dziewczynom rozmowy. O, ja przerwałem. <laughs> Ja przerwałem, skończyłem w łóżku. Oczywiście nie szpitalem, ale w łóżku. Cały w siniakach. Dlatego, uwaga, moja siostra to drapieżne zwierzę.
Jak ja mu dojebałam?
To będzie mały domek, nie będzie jakiś mega bogaty, ale no po prostu to będzie malutki domek.
Kochasz, to są jakąś zapiąć wychodzi z zaufanych źródeł, wiemy, że nie jesteś w szpitalu. Jak mogłeś taki cel wątpić, jesteś ostatnim debilem. Pozdrowienia ode mnie i od kochanej mamy, wracaj szybko do zdrowia.
O, tutaj mamy jakiegoś pana, Mati coś tam. Będziesz na odcinku, jeśli znasz mój kanał, to pozdrawiam cię. Będziesz na odcinku. Będziesz na odcinku. Tak, będziesz na odcink.
Wieczorem, jak sąsiad poszedł do
Bla, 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 sranie panie, on i tak ma to wysrane. A już przeklnąłem, dlatego nie musicie się martwić. Nie jestem normalny, tak jak, ja wiem, na przykład Marcin. Marcin coś tam, coś tam, jakaś kubka. Okej, już dosyć mówienia tymi głosami jakimiś. No i w ogóle, jeśli jesteś nowy i trafiłeś tutaj przypadkiem, no to subskrybuj mój kanał.
Przecież gdyby on miał zapaść, to on by nie dał rady coś się ruszać, tak? A Jedynie dwóch prac tego samego dnia.
No widzicie, ten domek nie będzie jakiś mega wielki, ale może się postaram zrobić dwa pięterka. Tutaj, o, no dokładnie,
Tak, że dostał ode mnie, od mamy i od
No i tak, co by jeszcze tu powiedzieć w tym odcineczku? Chyba ten odcinek będzie tylko z budowania domku. Tak, chyba tylko tyle. No i jakby coś, ktoś widział akcję Rybacka z Raw? Jeśli tak, to piszcie w komentarzach, bo Ryback na początku przegrywał, ale potem sobie jakąś radą radził z Rollinsem. Dlatego piszcie w komentarzach, kto to widział. Nie wiem, bo ja nie oglądałam końca walki.
Nie wiem, co on myślał.
Dlatego możecie mi zaspoilerować. Tak, możecie mi zaspoilerować, co tam było pod koniec walki, bo nie oglądałam, bo siostra mi przeszkadzała. Głupia cisza. No tutaj będzie... O, niespodziewany gość. Pamiętajcie, i mam dla was taką specjalną rzecz. Proszę, żebyście te najbliższe święta spędzili nie przed komputerem, tylko z rodziną. Żebyście się cieszyli z prezentów, które dostaniecie. No i jeszcze taki mały bonusik. Życzę wam wesołych świąt i szczęśliwego nowego roku.
Nie? I tak do mnie napisała, a ja
No, w sumie co wam jeszcze życzyć? Żebyście dostawali fajne prezenty.
Ona napisała tak.
Mi też pożyczcie, żebym dostała fajne prezenty, bo od Mikołaja same gówno za przeproszeniem dostaję.
Do widzenia. No bo co, ja się będę rozpisywać? Nie dawała nic pokoju, spokój, porażka była.
Okej, nie słuchajcie, jak ja śpiewam, bo dostaniecie jakiś tych.
Ja tutaj
Witaj, Kamil. Witaj, Kamil. 205. 2005. Kamil. No właśnie, 2005 to tato moich urodzin.
Pogadać, to mu powiem, że
Kamil? Czy to ty?
wiem, że
No możliwe, że to jest ten Kamil, o którym myślę, ale pewnie ten Kamil, o którym myślę, to nie jest ten Kamil, o którym myślę, dlatego powinienem się zamknąć.
No bo wiesz, ale jeśli mamy być tylko Mieszać później
Poczekajcie, bo on nie jest taki chętny, to by żyjesz na odcinku.
Chociaż podejrzewam, że on sam zdecyduje na ten temat.
Będziesz na odcinku. Tak, odcinku. No rzeczywiście się zrozumie.
Akurat fajnie będzie, bo wiesz, będę
No i sorry za błędy ortograficzne, ale nie chce mi się uczyć orto. Nie, proszę księdza, troszeczkę niżej.
No wiesz co, z samego rana przyjeżdża dzisiaj z siebie.
Nie, proszę księdza, troszeczkę wyżej.
I jechać, nie?
W ogóle co ja śpiewam? Jakieś zboczone piosenki. A tak to jest zboczone, to jest jak dziewczyna całowała faceta w jaja i dla księdza się temu spowiadała. I śpiewała piosenkę, że nie, proszę księdza, troszeczkę niżej. Z takim czymś do księdza to jest hardcore. Hardcore na wysokości, hardcore na wysokości. Okej, nie powinienem sobie żartować z kolęd. No ale to był po prostu mega hardcore. I mam nadzieję, że to się nagrywa. Tak, mam nadzieję, że to się...
No ja
W następnym odcinku to udekoruję wszystko i będzie fajnie.
No nie będę oczekiwać, tak powiedział jasno. Będę to traktować jako kolegę.
Okej, dlatego to by było na tyle w tym odcinku. Ja polecę, nie wiem, na spawn. Spawn, może ktoś będzie. O, jest nasz szczęściarz. Sebek pożegnaj się z odcinkiem. Sebek, pożegnaj się. No, on już poszedł.
Nie.
Okej, no to by było na tyle. Ojej, no, to by było na tyle w tym odcinku. Żegnał się z wami AnderKeiterr.
Wiesz?